Co to taki burdel? <clears throat> Muzyka. Widzicie to? Jak to u kocura, moi drodzy, nie obyło się bez faili. Wziąłem kubek, ale nie wziąłem kawy, więc teraz będę sobie pił powietrze. W asekuracyjnym pierwszym odcinku porozmawiamy sobie trochę o gotowaniu. No i do końca oglądajcie, bo tutaj fajna świeżynka na samym końcu oraz taka pewna inicjatywa, o której chciałbym wspomnieć, więc zaczynamy. Może otworzę? O tak będzie lepiej. Będziecie słyszeć ptaki teraz. Zaczynamy pierwszy odcinek. Cyk, literatura keto, ale przede wszystkim przepisy i podstawowe takie jakby mm, wprowadzenia też przy okazji do tej diety. Zanim przejdziemy, to chciałbym powiedzieć o pewnej ciekawej rzeczy, o pewnej ciekawej kwestii, która zawsze jest poruszana u mnie w komentarzach na temat węglowodanów i właśnie mm, tłuszczów. Dlaczego, yy, dlaczego kocur w ogóle gadasz o takich dietach, że, że te węgle takie złe, to przecież tyle lat już było, dlaczego nie było żadnego takiego lekarza ani doktora, który by y, o tym mówił dużo wcześniej, tylko ty się teraz pojawiłeś. No co wy gadacie, Boże. Ja naprawdę jestem dumny z tego, że mogę reprezentować dziś tych dwóch panów, którzy byli w jakiś sposób prekursorami tej diety. Y, I oczywiście chodzi mi o e, doktora Atkinsa oraz o doktora Kwaśniewskiego. Jeśli interesuje was historia diety ketogennej, to oczywiście powstała ona wtedy, gdy zaczynało się po prostu badać wpływ na różne em, zespoły chorobowe. Ja to jestem tylko takim naprawdę no, no pyłkiem marnym przy tych dwóch panach, którzy po prostu byli prekursorami diet tłuszczowych, które opierały się właśnie na innym źródle energii. Za ich sprawą mamy teraz ten stan wiedzy, który po prostu przetwarzamy i, i, i możemy go ulepszać. I na przykład dzięki doktorowi Atkinsowi pośrednio e, zaczęto badać właśnie wpływ ketonów, bo on jeszcze wtedy nie mógł nawet mówić, wiecie, o tym, że, że ketony są zdrowe, bo to było strasznie kontrowersyjne. Kwasica, temat kwasicy ketonowej w ogóle był totalnie e, nie do zjedzenia przez lekarzy. Mm, no, także tak pokrótce. Oczywiście nasz doktor Kwaśniewski, bardzo kontrowersyjna postać. O nich nie będę zbyt dużo mówił. O, Marilyn Monroe, to jest kobieta. Ale przechodzimy teraz do książek, które warto po prostu przeglądnąć, jeśli chodzi o same przepisy. Przepisy diety ketogenicznej doktora Bruce'a Fife'a. Z tego co wiem, w komentarzach dużo o niej mówicie, bo no bo w sumie mówicie dużo o niej. <laughs> No, mam tą książkę w domu, ale szczerze z niej nie korzystam, bo jeśli chodzi o gotowanie, to jestem dość e, twórczy i zawsze jak robię jakiś przepis dla was, w sumie co mam wam powiedzieć, no robię to po raz pierwszy. Jak wyjdzie, to wyjdzie, jak nie, to nie daję. E, Ale jeśli chodzi o mm, doktora Bruce'a Fife'a, fajnie wydana książka, bo przede wszystkim bardzo krótki i treściwy e, spis tego, co można jeść, co to jest dieta ketogenna i tak dalej. I potem od razu płynne przejście do przepisów, jak widzicie. Natomiast e, warto zwrócić uwagę na taką lekką psychozę doktora Bruce'a Fife'a, jeśli chodzi o kokosy. Oczywiście musiał wpierdzielić całego kokosa na pół książki. E, Większość z tych przepisów będzie posiadała właśnie kokosa. No i jest to jego taki znak firmowy w sumie, olej z kokosa, olej M C T. Jest to też takie kontrowersyjne trochę podejście, no bo jeśli sprawdzicie sobie na przykład Zawartość witamin w, takiego, w takim kokosie, a zawartość witamin w smalcu, no to kokos niestety przegrywa. Olej kokosowy ma naprawdę fajne właściwości w niektórych przypadkach, ale żeby stosować go wszędzie, <laughs> to nie, to, to ja, ja bym to przemyślał. Chyba mój ulubiony rozdział, nie cukier i słodziki, właśnie tutaj. Mega dużo sosów posiada. Doktor Bruce Five, oczywiście olej kokosowy wpierdziela prawie wszędzie. <laughs> Ale ten, ale naprawdę dużo fajnych sosów tutaj posiada, takich tłustych, chamskich, które naprawdę przydadzą Wam się w tłustej wersji keto. Nie jest to oczywiście jakieś nieboskie wydanie w twardej oprawie, książka jest niedroga. Troszkę szkoda, że zabrakło właśnie takich kolorowych opisów dań, no bo większość z nich jednak, lwia część, nie posiada kompletnie żadnego właśnie tutaj mm, zdjęcia, a jak już to takie szare główienko. Tyle. Ciekawa propozycja, ale nie jest jakaś specjalnie wybitna. Jeśli szukacie jakichś naprawdę wyszukanych dań, to nie tutaj. Nie dość, że ta książka to jest prawdziwa skarbnica wiedzy, jeśli chodzi o najnowocześniejsze badania, o to, jak dieta ketogenna sprawdza się właśnie w wielu jednostkach chorobowych, ale i nie tylko, bo na przykład wielu amatorów i zawodowych sportowców, ale przede wszystkim ironmanów, długodystansowców zaczyna korzystać powoli z ketozy, bo po prostu badania wskazują nawet na to, że mają nawet tyle samo glikogenu, no, ma, mają nawet tyle samo glikogenu, co wysokowęglowcy. No to kurde mać! A niektórzy dalej pierdzielą, że my nie mamy glikogenu. Jeśli chodzi o, o to, czy jest to książka kucharska, no to niekoniecznie, bo większa część tej książki stanowi właśnie badania lekarskie oraz podstawy diety ketogennej. Bardzo ładnie wydana, wręcz przepięknie bym powiedział, kolorowe wszystko. Jak widzicie, po każdym rozdziale następuje oczywiście rozdział przepis, przypisów, jest tego multum. Także jeśli nawet jesteście hejterem diety ketogennej w jakiś sposób, albo jesteście zainteresowani innymi takimi właśnie rzeczami, to przede wszystkim przeczytać to i dowiedzieć się, jak to wygląda od strony naukowej, bo to jest praca doktorska jednak mimo wszystko, opracowana przez dwóch lekarzy, tysiące wręcz badań naukowych. No i takie właśnie ciekawe badania, jeśli chodzi o glikogen, jeśli chodzi o syntezę białek mięśniowych. No, jeśli myślicie, że zawodowcy nie używają ketonów egzogennych, no to jesteście po prostu w przedawnionym świecie informacji. Bardzo dobrze e, przeczytać sam wstęp. Jeśli chodzi o przepisy, znajdziecie tutaj dużo fajnych rzeczy. No nie oszukujmy się, zdarłem jeden przepis stąd, bo <laughs> był bardzo ciekawy. E, desery deserami, ale fajne są naprawdę dania główne. Też dużo sosów fajnych, dużo dań takich, które są naprawdę niskowęglowodanowe, bo w innych książkach co prawda jest niby keto, a w daniu, nie wiem, sześćdziesiąt tłuszczu i dwadzieścia pięć węgli. To co to za keto? Taka semi książka kucharska bym powiedział, ale bardzo warta przeczytania, jeśli chodzi o badania i o wszystkie inne rzeczy. A teraz Totalna świeżynka, prosto od Dawida Dobropolskiego, czyli Keton Gastrono, Gastronomy, Gastronomy, Keton, Keton Gastronomy. Chyba tak by przeczytał Dawid. Większość prawdopodobnie z Was widzi ją pierwszy raz. Co to w ogóle jest? Co ten Dawid wymyślił? Żeby, moi drodzy, uświadomić Wam przede wszystkim jakość wykonania tej książki, to chciałbym pokazać, jak pod światło ona fajnie zmienia kolory. Jeśli chodzi o wydanie, to mm, zapach ma niesamowity. Jeśli jesteście książkowym zboczeńcem, to ten zapach po prostu Was przekona e, do samego jej kupienia, e, tylko dlatego, że ładnie pachnie. Jeśli chodzi o wydanie tej książki, to wydana ona jest przepięknie. No, trzeba powiedzieć, że ciekawe kształty, bardzo mocno, bardzo mocna okładka i tak dalej. No może niepotrzebnie ten angielski tytuł, skoro jesteśmy w Polsce, no to gastronomia brzmiałaby pewnie lepiej, ale to jest tylko moje zdanie, więc, więc, więc od razu przejdę jednak do podsumowania. Jeśli jesteście zboczeńcem książkowym, to będziecie chcieli ją po prostu cały czas dotykać i wąchać. Przeczytałem oczywiście wstęp tej książki. Oczywiście no, no, kokosów tutaj e, nie można zawrzeć, bo jest to, pamiętajmy, książka jednak przede wszystkim kucharska, z jakimiś tam podstawami, jak zacząć dietę, jakieś tam suple, wiecie, e, wypisane i tak dalej. E, bardzo fajny rozdział, jakie badania porobić sobie e, przed wejściem w keto. To jest naprawdę fajna sprawa. Delikatnie kontrowersyjnie oczywiście e, styl pisania, no bo wiadomo, Dawid jest zupełnym przeciwieństwem mnie, jeśli chodzi o e, wyrażanie własnych emocji. Także możemy e, znaleźć na przykład zdanie: podaż witamin z grupy B może być pomocna w aspekcie zwiększania pozyskiwania energii i poprawie samopoczucia, szczególnie u osób aktywnych fizycznie. Oczywiście nie jest to wada tej książki, bo jeśli nie znosicie na przykład mojego stylu wypowiedzi, bardzo luźnego i nieformalnego, to ta książka bardzo Wam przypadnie do gustu, bo mm, jest fajnie napisana. Jeśli ktoś chciałby zacząć, to naprawdę bardzo fajny wstęp e, co do e, ketozy. Co bym tu jeszcze chciał powiedzieć o tej książce? Jeśli chodzi, moi drodzy, o przepisy, to nie będę ukrywał, że jeszcze żadnego nie przetestowałem i nie wiem, czy wychodzą, ale jak widzicie, wydanie jest naprawdę przepiękne, zdjęcia klarowne, e, fajnie wszystko można sobie zobaczyć tutaj. Zupy nawet są, o cholera! Zupa gołąbkowa? No z zup dużo nie da się wyczarować, jeśli chodzi o keto, ale no jak widzicie, kapuśniak z grzybami, węglowodany tylko dwa gramy, więc więc naprawdę jest to książka, z której da coś się zrobić ketogennego rzeczywiście, z tego co widzę. Wydaje mi się, że tyle, moi drodzy. Największym minusem tej książki według mnie jest to, że autorki tej książki, czyli panna, no właśnie, nie wiadomo, więc od razu powiem, że pani, pani Anna Gudan i pani Sabina Sztuba nie określiły swojego stanu cywilnego, więc no, no, no tak trochę no pozostaje, no, no nie wiadomo, czy się angażować w tą książkę bardziej, czy nie. Młodzi ludzie pisali tą książkę i co? Polecam. Przede wszystkim, moi drodzy, warto wspierać polskich artystów ketozy, a nie tylko zagranicznych. Przede wszystkim, jeśli robią takie naprawdę ładne, widać, że zajawkowe, widać, że zajawkowe projekty. Także ogólnie podsumowując Keton Gastronomii, jeśli książka kucharska, to naprawdę bardzo fajna, bardzo ciekawa rzecz. No i tak właśnie. Więc jeśli spodobał Wam się ten mój haniebny debiut książkowy i chcecie, aby ta seria, w której Kocur prezentowałby co aktualnie czyta, weszła na stałe, to zachęcam do dania analitycznej łapki w górę, no tak żebym wiedział po prostu, czy chcecie takiej serii, czy nie. Wiecie, że dużo czytam, często czytam yy, i co w sumie? Tyle.
Także, moi drodzy, doszliśmy do samego końca dzisiaj tego programu. Ja się jeszcze tylko napiję powietrza. Dobra, tyle, bo już i tak mnie nie słychać. Także dzięki wielkie. Może nie było jakoś specjalnie śmiesznie tym razem, ale do następnego. I co? Damy radę z tym wszystkim. Bo jak wiecie, tak naprawdę książki to jest taka moja mega pasja i ja bym chciał wam naprawdę pokazywać skąd, co mnie ukształtowało jako człowieka takim, jakim teraz jestem, dlaczego nie oceniam na przykład innych ludzi, dlaczego po prostu żyje mi się dobrze, nawet wtedy, gdy nikogo nie ma na ulicach, chociaż jestem e, bardzo towarzyskim człowiekiem, no bez przesady też, ale, <laughs> ale ten, ale no szkoda, że pannice nie chodzą już w ogóle. Tutaj tyle było kobiet zawsze i co teraz? Ale mnie, bo za to jest ładne, o. Dzięki, do następnego.